Hejo, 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 z tej strony Aleksaa i witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj będzie bardzo, bardzo wyjątkowy dzień, bo po całej burzy w końcu wyszło słońce. Mam nadzieję, że już tak zostanie, jest wszystko super i może to jest już ten czas, kiedy wsiądę na Dilę. Mam taki plan, wsiąść dzisiaj na trochę już w siodle i we wszystkim, no bo wrzodów już nie ma, więc jej tutaj pod popręgiem nie boli, siodło jej nie przeszkadza, także mam plan dzisiaj na trochę wsiąść na Dilę i zobaczyć, jak to jest po tylu miesiącach. No i słuchajcie, największy problem, od jakiego czapraka zacząć? Nie mam pojęcia, jaki czaprak jej założyć na tą pierwszą, najważniejszą jazdę. Muszę o tym jeszcze trochę pomyśleć i chciałabym, żeby teraz to był nasz największy problem, jaki czaprak założyć, a żeby żadnych innych problemów nie było. To ma być największy nasz problem, jaki komplet założyć na jazdę. Także, no nie wiem, ja też muszę jakieś bryczesy ubrać i w ogóle się pod zestaw. Także przemyślę to i zaraz Wam już się pokażę przebrana. Jestem już w stajni razem z Primusią i z Dilusią. Szykujemy się do jazdy. Zobaczcie, jak ładnie Dila stoi, na dwóch uwiązach przywiązana i Primusia obok niej, bo Primusia już wie, że tutaj jest miejsce do czyszczenia i ona już też chce być czyszczona. Nie, Primusia uwielbia być czyszczona, nie?
Hello, how are you? I am under the water. Please help me.
No. I ona wie właśnie, że tutaj Dila się zawsze już czyści i stoi. No, już sobie wybrałam czaprak, w którym dzisiaj wsiądę i ubrałam się tak, więc możecie pomyśleć i zgadnąć, jaki komplecik poleci jako pierwszy na pierwszą jazdę na Dili w siodle. No nie pokazuj.
As they were a year ago. But all be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.
Ścięłam Dili wczoraj trochę grzywę, trochę mocno, bo już mi się ta długa nie podobała i jak wiecie, ją wolę w krótszej i tak nie ma tak krótkiej jak w zeszłym roku, gdy jeździłyśmy na zawody, ale już to lepiej wygląda, bo lepiej szyję optycznie widać. Mi się to tak podoba, także trochę wyrównałam, trochę skróciłam i wydaje się dużo, dużo ładniejsza. I teraz wypielęgnujemy jeszcze, o Primusia też. Primusia też uwielbia mieć grzywę czyszczoną, nie? Uwielbiasz mieć tak tu, no i grzywa. Dlatego ma taką gęstą, bo ja codziennie jadę odżywkami po prostu. Primusia uwielbia wszystkie po prostu pielęgnacyjne zabiegi. Nie? No tak. I ogonek też. Pokaż. Ogonek też. No, pięknie. Primusia to jest po prostu modnisia.
Modnisie. No, pięknie. Rozczesane. Teraz do matki jeszcze wrócimy. Pokaż tu jeszcze grzywkę. O, jeszcze grzywkę. No pięknie. No. <laughs> Cudownie. Oczywiście zakładam Dilusi buty, bo zarówno weterynarz, jak i kowal powiedzieli, że ma bardzo cienką podeszwę kopyta, także każde nadepnięcie na malutki kamień może powodować u niej dyskomfort. W butach o wiele lepiej się czuje i o wiele lepiej chodzi. Nie ma jeszcze podków, także zakładamy obowiązkowo nasze ulubione buciki. Flex bootsy na nóżki, na kopytka. I zakładamy nasze piękne ochraniacze od kompleciku, także już chyba wiecie na 100%, jaki czaprak dzisiaj wleci. Dila miała je tylko raz w życiu, jeszcze w ciąży, na spacerku na trawę, tylko jej założyłam na przymierzenie, a tak to czekały na ważny moment, czyli na wsiadanie. Primusia, też chcesz na nóżki? Chcesz na nóżki ochraniacze? O, pasują. No, po matce odziedziczysz w spadku kiedyś. <laughs> A teraz mamusi założymy, no. Mamusi. Tak. Trochę różowe buty będą psuć cały komplet, no ale buciki muszą być. Popsikam Dilunie jeszcze na muchy horseflyem od Overhorse'a, bo już jest ich pełno i Dile będą wkurzać. On tak fajnie, to jest taka mgiełka, zobaczcie, duszę raz, tak powoli i z tego taka fajna mgiełka wylatuje, o. I fajnie po koniu się rozprowadza wszędzie. Pod brzuchem dobrze. I uwaga, wlatuje czapraczek, zobaczcie, jeszcze z metką. Czekał specjalnie na Dilutkę. Tak. Tylko muszę odpiąć te paski, bo nie mam ich jak przypiąć do tego siodła. Więc tym paskom podziękujemy. O. I mamy piękny, brokatowy czapraczek. Dilutka. Ja jej chyba go nawet nie przymierzałam nawet tak bez siodła. Jaka cudowna dziewczyna. Dobra, i idziemy po siodło. Prima poszła do boksu Rudego się napić. Wracaj. Dilutka, zobacz. Ja nie jeździłam w siodle ujeżdżeniowym bardzo, bardzo dawno.
W ogóle ja już na Dilę mogłam wsiadać kilka dni temu, ale ja się jakoś strasznie bałam, nie wiem czemu, bałam się po prostu nią wsiąść, ale nie tego, że spadnę, tylko że, no nie wiem, no że krzywdę jej zrobię, chociaż wszyscy mówili i weterynarze, i wszyscy, że i fizjo, że mam już wsiadać normalnie. Także no dzisiaj już wsiadam i ostatni raz na niej jeździłam w grudniu i to jeszcze na ostatniej jeździe na niej spadłam, bo mi tak zaczęła brykać, że mnie zrzuciła. To była nasza ostatnia jazda w siodle w grudniu. Wsiadałam 2-3 razy teraz na oklep przed kolką i przed ostrzykaniem nogi, ale w siodle to dawno, pół roku temu. Także jestem ciekawa, jak to będzie. Dobra, muszę iść, stój Dilutka, muszę znaleźć popręg, bo nie przyniosłam popręgu, nie wiem gdzie jest. Zakładam moje oficerki czarne i jeszcze nigdy ich nie miałam ubranych do tego czarnego ujeżdżeniowego siodła, więc no nie wiem, jak to będzie wyglądać. W sensie na pewno elegancko, ale jeszcze nie mogłam tego zobaczyć tak na żywo, bo zawsze do tego brązowego siodła tylko je zakładałam skokowego. No a wiadomo, to już tak bardzo nie pasuje, także dzisiaj w końcu Dilunia wraca z wielką elegancją. I ja też. <laughs> No, więc już nie mogę doczekać. Już Dilutka, zaraz idziemy. Założę oficerki, założymy ogłowie i w końcu się pokażesz, Dilunia, w całej okazałości. Jak pięknie wyglądasz. Ale zobacz, musicie już zobaczyć, jak siodło ładnie wygląda z tym czaprakiem. Czarne siodło z tym brokatowym czaprakiem Sea Salt. Mega ładnie wygląda. Dobra, jedną mam. O, i jeszcze druga. Nauszniki oczywiście od kompletu, też to jeszcze z metką. I jedziemy. W ogóle ten kantarek też jest od kompletu, ale już jest bardzo brudny. Trzeba go umyć, bo Dilunia teraz w nim wychodzi na padok. Więc jest już brudny. Dobra, jedno uszko. Drugie uszko. A Primusia powiedziała, że ma nas gdzieś i poszła do boksu jeść siano. A, już wyszła. <laughs> No już masz swoje dziecko. No przyszła Primusia, chodź. No nie drap się o dziecko. Dziecko nie służy do drapania. Dobra. Tutaj mamy, o, już otwierasz pysk, tak? Już otwierasz? O, już idzie wędzidło, już. No już, proszę. O! <laughs> Zobaczcie to, jak się mieni. Widzicie? Jak to jest takim pięknym konikiem. Jak ładnie. I my już jesteśmy gotowe. Ekipa Dila i Ola wraca w wielkim stylu. Pod kolor, wszystko pasuje, nie? Powiedzcie, mega pasuje ta koszulka do tego zestawu. No także wracamy i słuchajcie, jest coś, do czego te różowe buty będą pasować. Do mojego nowego różowego brokatowego bacika. Nie? O. <laughs> Więc jest git, nie jest źle. Dobra, słuchajcie, idziemy. Idziemy, chodź. No chodź, idziemy, no chodź, ślicznota moja. Idziemy, idziemy.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Matko, jaka jestem szczęśliwa, słuchajcie. Pierwsza jazda, parę minut tylko na rozruch, no bo wiadomo, nie możemy od razu z grubej rury jakiś duży trening robić. Tylko na luźnej wodzy, delikatnie po prostu, na spokojnie. Ona była taka kochana, a ona siodła no nie widziała bardzo długo. I ona po prostu, jakby nie było tej przerwy. Tak się super zachowywała grzecznie. Jejku. Cudownie, naprawdę jest cudownie. Jest dzisiaj mega, mega gorąco, także Dilunia zasłużyła na porządne zlanie wodą, schłodzenie i umycie. Także tutaj mam już szampon i szczotki i zaczynamy. Dilunia już jest cała wykąpana, błyszcząca, czyściutka, zobaczcie, jak się błyszczy. No i teraz wyszła sobie na chwilkę tutaj na małą kwaterkę, na trawkę. Trochę dziennie trawy może skubać na razie, nie za dużo, więc jak wyschnie, to ją już dam do boksu na obiad. No a teraz niech sobie cała wyschnie, Primusia też tam jest z tyłu, sobie je trawkę. No i jest serio tak gorąco, że ona raz, dwa i wyschnie, jestem tego pewna. A teraz idę pochować cały sprzęt, bo trochę już tego jest, to nie tylko lonża i w ogóle, tylko cały sprzęt. Także idę pochować i ona akurat wyschnie. Od ostatniej kolki posiłki Dili się trochę mocno zmieniły. Odstawiłam większość z takich sztucznych suplementów i na razie podaję wszystko, co naturalne. I tak, pasza się nie zmieniła. Mamy miarkę Brandona XS. Sieczka też się nie zmieniła. Duża garść sieczki z lucerny, Lucerne Plus. Nie zmieniły się również algi na popołudniu, bo algi są naturalne, są bogate w witaminy, w różne minerały, więc to jak najbardziej Dila może dostawać. Czyli 4 miareczki. O, krzem i wapń zamieniłam na taki naturalny suplement, który się nazywa Diatomit i on jest naturalnie bogaty głównie w krzem, ale też i w wapń. Także Dila teraz dostaje to i czytałam super opinie zarówno jak u ludzi, jak i u zwierząt. To jest taki biały proszek. I Dila go dostaje taką jedną dużą łyżkę. Posypuję i potem to muszę wymieszać jeszcze wszystko.
Dobra, i Primka też to może jeść, bo to jest wszystko naturalne. No. I jeszcze zmieniłam też probiotyk i probiotyk dostaję teraz taki o butelce płynny. I biorę strzykawką 30 ml tego probiotyku. Za dużo. I jeszcze 30 ml wody. Tutaj sobie już przygotowałam. Ok, wszystko mieszam. I teraz strzykawką dolewam. I całą dietę teraz przygotowała nam pani Ania, ta, która nam szykowała zioła na wrzody. Ona naprawdę ma ogromną wiedzę na temat takiego naturalnego żywienia, na temat ziół, na temat prowadzenia tego konia serio tak naturalnie, bez żadnej chemii i w ogóle. Także no uważam, że dla Dili teraz jest to najlepsze, bo jak ma już takie wrażliwe jelita i taki wrażliwy żołądek przez te kolki, to odsunęłam wszystko po prostu co chemiczne. Dobra, to jest wszystko. Jeszcze teraz to przykryję trochę sieczką. Trochę wody doleję, żeby się to posklejało. No i do tego oczywiście Dilka dostaje ziółka, które już tutaj mam zaparzone. Teraz dostaje inne zioła. Trochę więcej ich zaparzam ze specjalnej mieszanki właśnie przygotowanej przez panią Anię i one są głównie teraz na odbudowę zdrowej tkanki w jelitach i w żołądku i żeby te jelita w końcu zaczęły dobrze pracować i nie było kolek. Także tutaj mamy różne zioła zaparzone, jest ich więcej już i jest to zupełnie inna mieszanka niż ta, którą Dila dostawała na początku.
Meanwhile.
Proszę Państwa, nie było mnie 5 minut, Dilunia jak to Dilunia zdążyła się już wykulać. No super. <laughs> Tyle było z dokładnego mycia konia szamponem. Po treningu wiadomo co. Fryty. I teraz dla Diluni będziemy robić mesz. Jest to mesz również z przepisu pani Ani, tej, która mi pomaga z żywieniem Dili i z ziołami i ze wszystkim. Także zaczynamy. I tak, podstawą tego meszu jest zwykły mesz z Hipolita. Tutaj kupiłam, gdzie mam jakąś miarkę? To jest ten Glix Mesh typowo dla wrzodowców. I jego daję pół miareczki, jako taką po prostu podstawę, masę do całego meszu. I teraz zaczyna się zabawa, ponieważ tutaj mam cały karton dodatków, które pani Ania indywidualnie dopasowała do Dili. I ten mesz jest typowo na odbudowę również żołądka, ścian żołądka i ścian jelit, na poprawę perystaltyki i poprawę pracy całego układu pokarmowego. I mamy tutaj takie rzeczy jak makuch kokosowy, siemię lniane, Łuska babki jajowatej, aronię, inulinę, czarną porzeczkę, rokitnik. Więc teraz w odpowiednich proporcjach to wszystko pomieszam. Nie będę Wam mówiła, jakie to są proporcje, ponieważ one są indywidualne, dobierane przez panią Anię do konia. Pani Ania założyła Instagram i tutaj go Wam pokażę. Także jeśli macie problem również z koniem mocno wrzodowym, z koniem, który ma chory układ pokarmowy i już nie wiecie, co z nim zrobić i potrzebujecie wsparcia, bardzo z całego serca polecam panią Anię i jej ogromną wiedzę. I tutaj możecie do niej napisać, a ja już szykuję Diluni mesz z tymi wszystkimi składnikami. Tak to wszystko wygląda. Idziemy teraz zalać to ciepłą wodą i pamiętajcie, ciepłą wodą, nie wrzątkiem, ciepłą wodą. I biorę od razu zioła. Tutaj mam zioła w tym pojemniku, taką wielką mieszankę różnych ziół i od razu jej zaparzę na 3 posiłki, aby już miała. Mieszamy wszystko. W Rossmannie kupiłam takie 3 słoiczki i tutaj szykuję stajennym, już są podpisane, aby stajenni wiedzieli, jak dawać, na który posiłek. Już wsypałam odpowiednią ilość tutaj naszych ziółek pachnących i teraz wrzątkiem, bo zioła muszą być zalane wrzątkiem, będę to zalewać i od razu w słoiczkach takie gotowe. Okej, ja już jestem w domu i w sumie i tak jadę do Dilki jeszcze wieczorem, ale już zakończę na tym tego vloga. Chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że było mnóstwo pytań od Was, czy zrobię obóz niekoński, bo nie jeździcie konno, nie chcecie jeździć konno, ale nas lubicie, oglądacie i chcielibyście z nami spędzić wakacje. No i słuchajcie, udało się, będzie obóz z nami w Wiśle, miejscowość Wisła w górach. Będzie on w terminie od 3 do 10 lipca, czyli 7 pełnych dni, licząc od 3 do 10 to w sumie 8, ale 7 takich pełnych. My będziemy całe 4 dni z Matim i z Nikolą, także Nikola też będzie na tym obozie. Obóz jest w trzygwiazdkowym hotelu z basenem i z siłownią. Każdy uczestnik dostanie swojego hobby horse'a, będą zawody hobby horse'owe, treningi hobby horse'owe, będzie wyjazd do Energylandii, będzie chodzenie po górach, będą nagrania ze mną, z Matim, wyzwania dla Was i ogólnie super wspólna zabawa w dużym ośrodku. Tutaj Wam podam maila, pod którego możecie napisać, aby dostać więcej informacji i również się zapisać. Także jeśli jesteście zainteresowani, to napiszcie tutaj pod tego maila do osoby, która zajmuje się tymi obozami i naprawdę będzie super, super, super. No a ja już się z Wami żegnam. Bardzo dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję, że jesteście ze mną, kibicujecie i teraz już trzymajcie tylko kciuki, aby już nic nam nie stanęło na drodze i abyśmy z Dilą wracały do prawdziwej formy. Także trzymajcie kciuki, wysyłam buziaki. Pa!